Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie. Pan Nowak w lutym dwa tysiące czwartego roku wpłacił pięć tysięcy złotych na sześciomiesięczną lokatę o oprocentowaniu cztery przecinek cztery procent. Również tam w tym zadaniu jest mowa o tym, że w dwa tysiące czwartym roku trzeba było płacić dziewiętnastoprocentowy podatek od odsetek. Trzeba obliczyć, o jaką kwotę powiększył się stan konta pana Nowaka po tych sześciu miesiącach od momentu założenia lokaty. Jeżeli cztery i cztery dziesiąte procenta to było oprocentowanie roczne tej lokaty, a lokata pana Nowaka trwała sześć miesięcy, czyli pół roku, no to trzeba po prostu podzielić na pół to oprocentowanie, to będzie dwa przecinek dwie dziesiąte procenta. Tyle odsetek dopisze mu się po tym upływie tego pół roku, ponieważ jest to od kwoty pięć tysięcy złotych, więc możemy to obliczyć tak, pięć tysięcy razy dwa przecinek dwie dziesiąte procenta, albo też możemy ten procent zamienić na ułamek. Tutaj przecinek musimy przesunąć o dwa miejsca w lewo, to będzie, to będą dwadzieścia dwie tysięczne, no i wynik jest sto dziesięć złotych. Tyle bym miał odsetek, gdyby jeszcze nie musiał płacić od nich podatku, ale ponieważ jest podatek od odsetek dziewiętnastoprocentowy, to znaczy, że jeżeli te odsetki teraz, to jest ta całość, czyli znowu sto procent, no to dziewiętnaście procent z tego trzeba zapłacić podatku. Zostaje nam osiemdziesiąt jeden procent z tej kwoty sto dziesięć, czyli razy sto dziesięć. To jest tak naprawdę osiemdziesiąt jeden setnych razy sto dziesięć złotych. I rzeczywista kwota, o jaką powiększy się stan konta pana Nowaka, to będzie osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziesięć setnych złotego.